Zbiórka dla Ignasia zakończona sukcesem. Znakomite wieści. Udało się uzbierać pełną kwotę na leczenie małego Ignasia. Zbiórka, która poruszyła tysiące serc w całej Polsce. Osiągnęła swój cel w transmisji na żywo z okazji dwóch milionów subskrypcji kanału Zero Krzysztofa Stanowskiego. To właśnie kanał Zero mocno promował tę akcję, a ogromny zasięg i zaangażowanie społeczności sprawiły, że brakujące złotówki zostały wpłacone na żywo podczas celebracji przełomowego momentu dla kanału.
Nie, teraz jest! Tak jest, brawo!
Zaraz, jest! Słuchajcie, zaraz to, zaraz to dojdziemy do tego.
Ojej, jestem wzruszony.
Kurka wodna, ja też. Dzięki wam zamknęliśmy zbiórkę i zebraliśmy szesnaście milionów złotych na pomoc dla tego chłopaka. Ludzie, możecie być z siebie dumni. Dziękujemy wam wszystkim.
Ignaś ma teraz realną szansę na leczenie i lepsze życie, a wszystko to dzięki ludziom, którzy pokazali, że potrafią się jednoczyć w ważnej sprawie. Zbiórka dotyczyła kosztownego leczenia, które rodzina Ignasia nie była w stanie pokryć samodzielnie. To kolejny przykład na to, że internet i społeczność mają ogromną moc. Brawo dla wszystkich, którzy pomagali.